Szanowni Państwo, kochani moi, chciałem tylko powiedzieć na wstępie, że na dzisiaj miałem zamiar nagrać zupełnie inny materiał opierający się na gameplayu, jednakże za każdym razem, kiedy odpalałem grę w ubiegły weekend, witał mnie komunikat o jakże znanej nam treści. Zresztą każdy wie, co działo się kilka dni temu i w tym miejscu mi się nie chce już marudzić i mówić znowu, że coś nie działa albo że się coś popsuło, no bo ile tak można zrzędzić. Przytoczę więc tylko taką ciekawostkę, którą to na Reddicie podzielił się użytkownik o niku TwitchLag000, który to obliczył, że tylko w tym roku serwery EA nie działały przez łączny czas 219 godzin, a jak widać mamy dopiero pierwszą połowę maja, więc jest to naprawdę spektakularne osiągnięcie. Oczywiście ten wynik 219 godzin, czyli ponad 9 dni, nie jest jawnie potwierdzony, no ale jak się nad tym zastanowić, to w sumie jest całkiem możliwe. W każdym razie na tym kończymy wstęp i skoro nie byłem w stanie przygotować na dzisiaj materiału, który zamierzałem, to chciałem początkowo wyjechać z jakimś merytorycznym, historycznym filmikiem, no ale ta Liga Mistrzów tak mi zakręciła w głowie, że nie dam rady skupić się na jakimkolwiek poważnym temacie. Więc w tym miejscu proszę kibiców Barcelony o przyjęcie ode mnie szczerych wyrazów współczucia, bo wiem, jak wtorkowe wydarzenia zniszczyły marzenia Katalończyków o wielkim finale Champions League, a jednocześnie w środę wielki, pięknie grający Ajax, wygrywający w dwumeczu 3-0 z Kogutami, raptem w niecałe 45 minut tuż przed końcem dwumeczu stracił 3 bramki i tak jak Barca odpadł z wielkiego półfinału, czym oddał miejsce w finale Tottenhamowi. Więc w dzisiejszym odcinku Tykalnych jako gracz pierwszej dywizji zobaczę, jak poradzi sobie w niej niesamowita hybryda skalana bolcem. No, przynajmniej w tym tygodniu, no bo ogólnie do Barcy i Ajaxu trudno się przyczepić. W każdym razie ten skład tworzą występujący w ostatnich meczach Champions League piłkarze Ajaxu oraz Barcy. Czy w przeciwieństwie do spotkań rozgrywanych w rzeczywistości uda mi się zakończyć dzisiejszy odcinek Tykalnych zwycięstwem, czy może jednak czeka mnie seria bolesnych porażek? Przekonajmy się, bo jak zawsze w Tykalnych będę grać tak długo, aż w końcu uda mi się wygrać pierwszy mecz, więc nie ma na co czekać, lecimy z tematem, let's go! Aż się boję zobaczyć, co mi tutaj wczyta, bo w pierwszej dywizji o tej porze to już czasem wyskakują prawdziwe potwory, ale tym razem nie jest źle, aczkolwiek jest ikona, jest Van Dijk, są informy, więc ten skład jest na pewno droższy od mojego, tylko że to nie jest wciąż rewelacja. Myślę, że mam szansę wygrać. Jedziemy! Tadić do Messiego, ale już widać, że rywal zakłada spory pressing, może uda się to wykorzystać. Suarez, jest Leo Messi, broni Alisson. De Jong, spokojnie, do De Ligta, jest już Leo Messi na skraju szesnastki Leo Messi, ale dlaczego on strzelił prawą nogą? Gdyby to poszła luta z lewej nogi na długi słupek, to może byśmy już prowadzili, a tak? Trochę koślawy ten strzał. Oj, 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 troszeczkę mnie tutaj poniosło z tym wychodzeniem, zapomniałem, że to jest obrona bolców, a nie ikon. No już będę pamiętać.
Pogba, ładny przerzut do Hulka na lewe skrzydło, tylko ja już sobie chyba drugi raz nie dam wbić bramki główką, chociaż jeszcze jest Pogba ponownie przed polem karnym, Depay na szczęście się myli. Tadić, spróbujemy to wyklepać, Suarezem na obieg, rozpędza się Duszan Tadić, ominął Van Dijk'a, Tadić, 1-1, to było proste i myślę, że damy radę odrobić tutaj wynik, jedziemy dalej. Szansa na kontrę, Suarez do Messiego, odegranie, na dobieg, jest szansa, wyszedł bramkarz Luis Suarez, ale to nie był strzał z dystansu, jakim marzyłem. Suarez do Tadicia, jest Leo Messi na lewą nogę, strzał z dystansu, ale znowu broni ten Alisson, nie pochwaliłem go ostatnio i wiedziałem, że tak będzie się spisywać. Ładnie się to wszystko zaczyna już rozchodzić przed polem karnym rywala i tu jest znowu szansa na bramkę Leo Messi i znowu prosto w Alissona. Oj, coś czuję, że on dzisiaj mi jeszcze zje trochę nerwów. Tadić do Messiego, lecimy z kolejną kontrą i oczywiście lak, oczywiście nie ma przyjęcia i to jest zakończenie pierwszej połowy, po której tak naprawdę mogłoby być już ze 4-2 dla mnie, a jest 1-1. Natomiast po przebiegu tego meczu wydaje mi się, że damy radę tutaj to wszystko odrobić, jeszcze wyjdziemy na prowadzenie i jedziemy dalej. Messi na odegranie z Luisem Suarezem, jest dużo przestrzeni dla Argentyńczyka, rozpędza się Messi, ale dlaczego on się dał tak, że tak powiem, załatwić? Że to powinien spokojnie pomknąć sam na sam. Debek do Artura, oddanie piłki i przedłużenie i jeszcze raz do Tadicia, spróbujemy się odwrócić, Duszan Tadić, ale tutaj Van Dijk wszedł bez zastanowienia, w ogóle nie ma o czym dyskutować. Natomiast jest Artur, Tadić, jeszcze raz Suarez i tutaj był faul przed polem karnym. Dawno nie strzelałem wolnego Messi i nie pamiętam, jaki on ma kaliber podkręcenia. Nie wiem, czy tutaj uda się wcisnąć tę piłkę w okienko, ale spróbujemy, bo w rzeczywistości jemu te wolne wychodzą znakomicie. No i właśnie, gość mnie wyczuł, jeszcze przed strzałem przesunął się Alissonem i jest pozamiatane, dlatego właśnie warto przesuwać się bramkarzem. Gareth Bale obiegł mi Tagliafico bez większego problemu, robi się tutaj gorąco. Jeszcze raz Gareth Bale! To powinno być 2-1. Jak on tego nie wykorzystał? Nie wiem. Widać już straszne poddenerwowanie po grze mojego przeciwnika, bo niesamowicie wychodzi pressingiem wszystkimi zawodnikami i to się może na nim zaraz zemścić, bo jest Leo Messi! 2-1 i to się tak musiało skończyć. Przegrywaliśmy 1-0, ale odrobiliśmy mecz i chyba już wygramy, a nie tak jak w rzeczywistości. No, <clears throat> Ajax i Barca troszeczkę inaczej to rozstrzygnęły. Messi, super, piękne przejęcie tego wyrzutu z autu i może tutaj uda się wcisnąć jeszcze jedną bramkę. Spokojne rozegranie z Tadiciem do Messiego, Leo Messi, ale nie było nożyc, tylko prosty wolej. Mimo wszystko jest rzut rożny. De Ligt wchodzi w pole karne, De Ligt i przejęcie piłki to jest przejęcie oznaczające koniec meczu. Łatwo nie było, ale się skończyło. Gra takim tanim składem za niecałe 800 tysięcy monet na tym etapie, nawet przeciwko niewiele lepszej drużynie, to nie jest kaszka z mleczkiem.
Muszę przyznać, że nie było wcale lekko zagrać i jakby nie patrzeć tą tanią drużyną wartą dużo poniżej 1 miliona monet, gdzie połowę tej ceny wyznaczyła wyłącznie karta Leo Messiego, ale jak widać, jednak można taką drużyną odrobić porażkę i wejść dzięki niej na zwycięskie tory. A kto na te właśnie tory wczołga się 1 czerwca w wielkim finale Ligi Mistrzów? Pożyjemy, zobaczymy, ale nawet jeśli ten mecz zakończy się wynikiem 0-0, to nie zmieni faktu, iż zdaniem wielu ekspertów aktualny sezon Champions League jest jednym z najbardziej, albo wręcz najbardziej emocjonującym sezonem tych rozgrywek w historii. I tak jak każdy, ja również nie mogę się doczekać finału. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!